Cześć, Marcin z tej strony, kryptolekcje kropka p l. W tym krótkim filmie pokażę Ci dokładnie, jak wygląda i działa giełda BitBay. Będzie taki krótki przewodnik dla osób początkujących, jak zacząć sobie tutaj kupować i sprzedawać kryptowaluty. Otóż giełda BitBay jest to największa giełda kryptowalut w Polsce, jedna z największych w Europie, czyli jest to najlepsza opcja dla każdego, każdej osoby mieszkającej w Polsce, jak i w Europie. Jest to przede wszystkim polska giełda z polskim interfejsem i jest ona najlepszą jakby opcją dla każdego, kto w Polsce, czy posługuje się ktoś językiem polskim. I składa się ona z następujących rzeczy. Przede wszystkim, żeby się na giełdę zarejestrować, należy przejść przez proces weryfikacji, czyli podać swoje dane, skan dowodu osobistego, telefon, czyli takie dane wrażliwe, ale jest to normalne na każdej giełdzie kryptowalut i czasami ten proces może trwać odrobinkę dłużej, ponieważ no, giełda BitBay ma bardzo dużo czasami ofert rejestracji, a że kryptowaluty są coraz popularniejsze, no to w ten oto sposób czasami się to może przedłużyć, aczkolwiek nie ma żadnego problemu z rejestracją, z tym, że trzeba właśnie podać swoje dane, żeby móc tutaj handlować, ponieważ do tego każda giełda na świecie jest zobowiązana. I teraz opisując poszczególne opcje giełdy BitBay. Po pierwsze, po zalogowaniu się, po rejestracji mamy tutaj swój dashboard, czyli główną stronę giełdy, gdzie widzimy podstawy, czyli ceny największych kryptowalut, nasze podstawowe portfele. Do tego też zaraz przejdziemy. Tutaj, jak widzisz, ja mam w swoich portfelach aktualnie trzynaście tysięcy złotych na giełdzie. Oczywiście wysyłam sobie regularnie na portfel zewnętrzny, ale o tym będzie w innej lekcji. No i tu widzisz, jakie kryptowaluty posiadam. Jak widać, jest to głównie Bitcoin. I teraz tutaj mamy rynki, czyli ceny, ile kosztują dane największe kryptowaluty. Możemy sobie tutaj to sprawdzać, ile co kosztuje w danym okresie czasu. No i tutaj jest historia transakcji naszych kryptowalut. Kolejna sprawa, jedna z najważniejszych, to giełda, czyli wchodzimy sobie w giełdę i tutaj widzimy dokładnie, jakie są też kursy walut, możemy sobie to regulować i tutaj możemy kupować kryptowaluty. Żeby sobie sprawdzić cenę, czy kupić kryptowalutę, tutaj mamy do wyboru coś takiego jak właśnie kryptowaluta i tutaj możemy sobie wybrać daną kryptowalutę w stosunku do złotówek, ale też do innych walut, na przykład euro, czy na przykład możemy też sobie handlować bitcoinem w stosunku do innych kryptowalut. Powiedzmy, że w większości przypadków będą to złotówki, czyli sobie naciskamy złotówki i wybieramy kryptowalutę, którą chcemy się tutaj zająć, którą chcemy kupić, zobaczyć, jak się przedstawiają ceny. No i w tym wypadku mamy bitcoina w stosunku do złotych, no i widzimy, jaka jest cena bitcoina.
Jaki jest wykres Bitcoina i w tym oto momencie możemy sobie składać oferty i kupować. Jedną z opcji jest wystawianie oferty. Możemy po prostu wystawić sobie ofertę, ile chcemy kupić czy sprzedać, ale dla większości osób najprostszą opcją będzie szybka transakcja, czyli wybieramy sobie daną kryptowalutę, w tym wypadku jest to Bitcoin w stosunku do złotówek. No i y, możemy sobie tutaj szybko kupić na przykład za złotówki, wpisujemy ile, za ile złotych, powiedzmy za tysiąc złotych, widzimy, ile kupimy Bitcoina, naciskamy kup i w tym oto momencie kupujemy sobie kryptowalutę, która pojawi się w portfelu. Do tego przejdziemy zaraz. Oczywiście możemy też bardzo szybko sprzedać, możemy wpisać, ile chcemy bitcoina sprzedać, czy ile złotówek, no i możemy dać na przykład sprzedaj wszystko, całego bitcoina, no i w tym momencie otrzymałbym tyle właśnie złotówek. Jest to bardzo proste, czyli zakup dowolnej kryptowaluty na giełdzie BitBay jest, yy, no, banalnie prosty. Oczywiście można też wystawiać oferty, czy szukać wśród ofert, które nas interesują. Możemy sobie tą kryptowalutę oczywiście zmienić, na przykład na Ethereum i w tym oto momencie wchodzimy sobie w szybką transakcję, wpisujemy, że chcemy kupić za ile złotych bądź ile Ethereum, no i w tym oto momencie możemy łatwo kupić, czy tak samo bardzo łatwo sprzedać swoją kryptowalutę. Możemy oczywiście handlować, czyli możemy sobie włączyć Bitcoina w stosunku do Ethereum, no i możemy kupić na przykład jednego Ethereum i tyle Bitcoina zapłacimy. Możemy też oczywiście kup-, kupić wszystko, ale możemy, jak widzisz, handlować czy kupować nie tylko za złotówki, ale na przykład za Bitcoina, czy za Ethereum, czy za U S D. Także jest to bardzo proste. Mamy tutaj oczywiście mnóstwo różnych kryptowalut. Giełda BitBay cały czas dokłada nowe jakby kryptowaluty i rozwija się, także ja uważam, że jest to najlepszy wybór w Polsce, przynajmniej jeden z najlepszych i polecam się na niej zarejestrować. Wszelkie linki są pod tym filmem. Idziemy dalej. Tutaj mamy moje oferty, które w tym momencie, no nie ma żadnych moich ofert, które wystawiłem. Jeżeli chodzi o kupno czy sprzedaż, idziemy dalej. Tutaj mamy portfele, czyli też bardzo ważna sprawa. Jak może już wiesz, czy jeszcze nie wiesz, giełda BitBay, jak każda inna giełda czy serwis do zakupu kryptowalut, jest też portfelem, bo oczywiście kryptowaluty możesz sobie trzymać na portfelu zewnętrznym, papierowym, na aplikacji, czego też uczę w innych filmach, ale z założenia, czy jakby na początku, jak się zarejestrujesz na koncie w BitBay czy na innej giełdzie kryptowalut, to poza możliwością kupna sprzedaży, gdy zakupisz sobie kryptowalutę bądź wpłacisz na przykład złotówki, to tutaj w portfelu właśnie na giełdzie możesz sobie te kryptowaluty trzymać, możesz je wymieniać, no i to jest też jakby twój portfel, tak? Czyli giełda kryptowalut BitBay jest twoim portfelem, czyli jeżeli dopiero co się zarejestrowałeś, no to sobie wchodzisz na przykład na złotówki, wpłacasz sobie tutaj kartą płatniczą bądź przelewem bankowym, otrzymasz tutaj dane do przelewu, wpłacasz sobie ileś złotych, no i wtedy możesz już na giełdzie, czy tam na szybkim zakupie, co pokazywałem przed chwilą, kupić sobie bitcoina czy inną kryptowalutę za to, co tutaj wpłaciłeś w postaci złotówek, bądź ewentualnie też innych walut typu euro, U S D czy funty brytyjskie.
I w tym oto momencie możesz kupować różne kryptowaluty. Oczywiście możesz też tutaj sobie wpłacać z portfela zewnętrznego kryptowaluty takie jak Bitcoin czy każdą inną, czy możesz na przykład mieć kilka kont na różnych giełdach. No i na przykład na innej giełdzie, powiedzmy Binance, masz też swój portfel i tam możesz wysłać tutaj sobie na przykład swojego Bitcoina. Tak samo jak między kontami bankowymi możesz wysyłać sobie pieniądze, jeżeli masz kilka kont, czyli każda giełda i BitBay jest tak naprawdę takim Twoim kontem bankowym, gdzie poza złotówkami masz też możliwość obsługi kryptowalut. Możesz sobie tu wpłacić pieniądze i potem je tutaj szybkim zakupem, jeżeli chodzi o złotówki, przede wszystkim możesz sobie kupić dowolną kryptowalutę. Jeżeli ją kupisz za złotówki, to w tym oto momencie pojawi się na Twoim portfelu i możesz tutaj trzymać sobie te kryptowaluty, możesz je wysyłać, możesz nimi handlować. To już zależy od stopnia Twojego zaawansowania, bo możesz oczywiście sobie kupić bitcoina i go, i go tutaj po prostu trzymać, sprzedać go za rok i zarobić trochę pieniędzy, bądź możesz oczywiście robić więcej, wymieniać się walutami, kupować różne kryptowaluty i bawić się tym tematem, jeżeli z czasem nauczysz się więcej. Historia to jest po prostu historia rzeczy, które mm, tutaj zrobiłeś, wszelkich operacji. Tryb Pro jest to tryb dla osób zaawansowanych, ja, tu, ja go tutaj może nie będę pokazywał, bo to jest kanał dla osób początkujących. Masz tutaj też akademię, czyli podstawowe lekcje, które też dokształcą Cię w temacie kryptowalut oraz afiliację, czyli możesz ewentualnie polecać giełdę, y, linkami afiliacyjnymi i otrzymać za to prowizję w postaci kryptowalut. Także tak przedstawia się giełda BitBay. Jest ona bardzo prosta. Przede wszystkim jeszcze raz podsumowując, należy się zarejestrować, wszelkie linki pod tym filmem i interesować Cię będzie głównie giełda i szybki zakup. Możesz sobie tutaj kupować dowolne kryptowaluty i sprzedawać bardzo łatwo po dobrym kursie. No i następnie portfele, gdzie te kryptowaluty czy złotówki będziesz przetrzymywać, możesz je wpłacać, wypłacać. Jeżeli chcesz sprzedać kryptowalutę, no to w tym momencie sobie konwertujesz na przykład bitcoina tutaj szybką sprzedażą, czy Ethereum w tym wypadku jest ustawiony, możemy sobie dać na P L N i Bitcoin. Sprzedajesz sobie bitcoina na przykład, otrzymujesz złotówki i w tym oto momencie w Twoim portfelu pojawią się złotówki i możesz je sobie wypłacić na swoje konto i w tym momencie etap inwestycji jest sfinalizowany i Ty na przykład zarobisz na przetrzymywaniu kryptowaluty. Dzięki za oglądanie, zapraszam do innych moich filmów. Na razie, cześć.